W dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować Wam rotacyjny niwelator laserowy NL200 polskiej marki Nivel System. Model oferowany jest z widzialną wiązką lasera i wewnątrz budynku może być stosowany bez czujnika laserowego. Wiązka laserowa rysuje na ścianie linie referencyjne dla prac konstrukcyjnych. Na rynku sprzęt oferowany jest w opcji z czerwoną wiązką lasera i zieloną wiązką lasera. Warto tu wspomnieć, że wiązka zielona jest 4 razy lepiej widzialna niż wiązka czerwona i sprawdzi się lepiej w pomieszczeniach jasnych, nasłonecznionych, gdzie czerwony laser może być mniej widoczny. Na wyposażeniu znajdziemy czujnik laserowy z uchwytem na łatę. W zależności od opcji może to być manualny lub cyfrowy. W przypadku czujnika cyfrowego różnica poziomu wyświetlana jest na wyświetlaczu. Zapewnia to szybki odczyt odchyłki od referencji. Modele z czujnikiem cyfrowym to NL200 Digital i NL200G Digital. W przypadku, gdy sprzęt pracuje na budowie w sąsiedztwie ciężkiego sprzętu, np. walec z wibrem lub w sytuacji, gdy wieje silny wiatr, kompensator może zbyt często reagować, wyłączając laser i ponownie go ustawiając. Może to być uciążliwe, dlatego też użytkownik ma możliwość odłączenia kompensatora, co w ekstremalnych warunkach zapewni ciągłość pracy. Do dyspozycji mamy funkcję Tilt. Specjalny czujnik zabezpiecza pracę lasera w przypadku, gdy zmieni się jego wysokość, na przykład podczas pracy na grząskim terenie. Gdy laser w czasie pracy zmieni swoje położenie, jest zagrożenie, że zmieni się także płaszczyzna referencyjna, co w konsekwencji spowoduje niezgodność z projektem. Funkcja Tilt rozpozna taki przypadek i zablokuje wirowanie wiązki laserowej. Niwelator NL200 należy do jednych z najdokładniejszych instrumentów pomiarowych na rynku. Umożliwia niwelację z milimetrową dokładnością. Niwelacja odbywa się za pośrednictwem łaty i czujnika laserowego i wykonywana jest jednoosobowo. Nie wymaga dodawania, odejmowania, szacowania. Różnica wysokości odczytywana jest w milimetrach. Jest to sprzęt pomiarowy dedykowany do pomiarów na budowę, także w terenie, gdzie występują ciężkie warunki. Dlatego też posiada specjalne gumowe elementy zabezpieczające obudowę, a sama obudowa jest pyło- i wodoszczelna, potwierdzona wysoką klasą IP64.
Sprzęt wyposażony został w elektroniczny kompensator zapewniający pracę z płaszczyzną poziomą. Po włączeniu natychmiast sprzęt dostosuje się do warunkach terenowych, sam spoziomuje się i gotowy jest do pracy. Głowica laserowa generuje punkt laserowy. Po wprowadzeniu głowicy w ruch, wirując, uzyskujemy precyzyjną płaszczyznę laserową, która następnie służy jako referencja do niwelacji. Laser omiata teren o średnicy 300 metrów. Pod kontrolą mamy aż 7 hektarów terenu. Obsługa sprzętu, zarządzanie funkcjami jest proste i nie wymaga specjalnych kwalifikacji. Odbywa się to za pośrednictwem czytelnego i poręcznego panelu sterowania, na którym znajdziemy ikony symbolizujące poszczególne funkcje sprzętu. Sprzęt oferowany jest z bogatym zestawem akcesoriów, co zwiększa jego praktyczne wykorzystanie. Prócz wspomnianego czujnika laserowego znajdziemy tu akumulatory, ładowarkę, tarczkę laserową wspomagającą wpasowanie elementu konstrukcji do wiązki laserowej i okulary laserowe zwiększające widzialność wiązki laserowej. Całość oferowana jest w praktycznym i poręcznym kufrze, skutecznie zabezpieczającym sprzęt podczas transportu. Atrakcyjna cena niwelatora NL200 sprawia, że jest to doskonała alternatywa dla firm, które do tej pory korzystały z niwelatorów optycznych i głównie ze względu na aspekt cenowy ograniczały rozwój parku sprzętu pomiarowego. Stosując sprzęt Nivel System korzystasz z nowoczesnych technologii pomiarowych. Pracujesz efektywniej, jesteś konkurencyjny na rynku i najważniejsze, masz stuprocentową pewność swoich pomiarów, gdyż sprzęt przed sprzedażą jest sprawdzany i rektyfikowany. Uzyskujesz gotowe narzędzie pomiarowe zapewniające wysoką jakość wykonywanej pracy.